Tak jak to już wspominałem, wielkimi krokami zbliża się do nas kolejna skrzynka w dziejach Counter-Strike'a Global Offensive. W dniu dzisiejszym zastanowimy się, jak ugryźć dobrze ten fakt i jak na tym jeszcze w jakiś sposób zarobić. Trochę lipa z ekwipunkiem, wbij koniecznie na Hellcase'a, otwieraj skrzynki oraz ulepszaj swoje skiny i teraz twój ekwipunek będzie jakoś wyglądał. Pamiętaj koniecznie o kodzie fijako, który daje ci darmową kasę, oraz o kodzie fijako15, który daje ci 15% bonusu do twojego pierwszego depozytu. Mega polecam. Słuchajcie, ostatnia aktywność naprawdę mega mnie zadowala, cieszę się, że znowu lecimy w górę, tak jakby się udało takie 70 lajków pod tym filmem w ciągu 24 godzin, będę mega, mega wdzięczny, a my już lecimy z tematem. Jak to kilkukrotnie wam tłumaczyłem, ale pozwolę sobie powtórzyć się jeszcze raz, tak na dobrą sprawę widzimy od kilku lat małą tendencję, jeżeli chodzi o to, jak wypuszcza Valve skrzynki. Tak możemy zobaczyć, ostatnia Fracture Case pojawiła się właśnie to w sierpniu. Możemy zobaczyć, że tutaj była odchyłka w postaci CS20 Case, bo ona akurat była jubileuszowa, więc na nią musieliśmy poczekać. Wcześniejsza również tutaj mieliśmy w sierpniu i tutaj wcześniej mieliśmy również ją właśnie tylko, że we wrześniu, tak? Jak możemy zobaczyć, tutaj taka sama sytuacja. Także możemy się pokusić o takie to stwierdzenie, że kolejna skrzynka właśnie zadebiutuje w dziejach Counter-Strike'a Global Offensive jakoś teraz na przełomie sierpnia, tudzież września, także tak na dobrą sprawę zostało nam kilka dni, tudzież tak jak to mówię, tygodni. Nie ma jakiejś większej sytuacji, typu właśnie jakiś jubileusz, jakiś wielki event, jeżeli chodzi właśnie o Counter-Strike'a, w związku też z czym myślę, że oddalenie tej skrzynki nie ma większego sensu. Jest natomiast inny ważny event, na którym na pewno warto się zatrzymać, a mianowicie kolejny Major, czyli Stockholm 2021, który będzie miał miejsce na przełomie października i listopada. W związku też z czym to jest taki kolejny bodziec, który według mnie będzie powodował to, że Valve będzie chciał właśnie wydać tą skrzynkę troszeczkę wcześniej. Szczerze spodziewałem się nawet, że może ona się pojawić na początku sierpnia, bo popatrzmy sobie na to, co się dzieje za niedługo w dziejach Counter-Strike'a, tak? Mamy kolejny event, tak? W postaci właśnie to kolejnego to Majora, który tak na dobrą sprawę gwarantuje nam kolejne kapsułki, kolejne naklejki i myślę, że Valve nie chciałby wprowadzać jednej aktualizacji, w której pojawi się jednocześnie skrzynka, jak i naklejki, ale z drugiej strony też widzę w tym jakieś światełko tunelu. Jeżeli dobrze sięgam pamięcią, takiej sytuacji wcześniej nie było, może raz się coś takiego zdarzyło, że w jednym momencie weszła nowa skrzynka oraz nowe naklejki, ale myślę, że Valve potencjalnie czegoś takiego mogłoby nie chcieć, aczkolwiek zobaczymy. Valve ostatnio dużo eksperymentuje, jeżeli chodzi o market, wprowadza dużo nowości, jeżeli chodzi o całą ekonomię, także takie posunięcie jakoś by mnie turbo nie zdziwiło, tak? Także możemy się szykować na to, że jakoś tam właśnie pod koniec to właśnie września, może nawet na początku października wejdą naklejki raz ze skrzynką, ale można się spodziewać tego, że właśnie teraz pod koniec to sierpnia albo może na początku września wejdzie to właśnie nowa skrzynka i na to bym się jak najbardziej nastawiał, tak? Co trzeba wiedzieć, to to, że dalej będzie oczywiście kolejna operacja, a operacja zawsze tak na dobrą sprawę, to już jest akurat stały fakt i tutaj nic tak na dobrą sprawę nie mamy do gadania. Zawsze każda operacja wiązała się z wprowadzeniem nowej to skrzynki, jak możemy zobaczyć, ile mieliśmy operacji, tyle mieliśmy skrzynek i tak na dobrą sprawę każda operacja miała po prostu swój kontener, także w tym roku musi być tak samo, no chyba że Valve posunie się aż do tego stopnia, zrobi coś na tyle innowacyjnego, że tej skrzynki nie będzie, tylko na przykład ograniczy się do samej kolekcji, to byłoby mega, mega ciekawe, ale myślę, że to temat na osobny film. W związku też z czym, biorąc pod uwagę kolejne eventy, jakim to jest właśnie Major, jakie to jest operacja, no to myślę, że Valve by już chciało tą jak najprędzej tą skrzynkę właśnie to wprowadzać, tak? Oczywiście mamy taki event jak CSGO Dreams and Nightmares, tak jak to już pewnie to wielokrotnie słyszeliśmy, tak jak to opowiadałem, takowe to skiny się pojawią, aczkolwiek to jest według mnie temat na kolejną operację. Myślę, że też dużym leakiem jest ogólnie ta cała skrzynka, która w pewnym sensie zdradza nam cały motyw kolejnej tej operacji, a i takie jest moje zdanie, jeżeli o to chodzi. Myślę, że to nie jest pojedyncza skrzynka, tylko myślę, że to jest cała związana z kolejną operacją, za tym idzie pewnie z jakimiś nowymi właśnie to przedmiotami Których to oczywiście tutaj nie zostały wyjawione jako te złote, rzadkie przedmioty, ale to jest już temat troszeczkę na inny odcinek, powiedzmy to sobie. Wiadomym jest to, że jeżeli pojawi się nowa skrzynka, no to oczywiście trafi ona do tego Prime Drop Poola, tak? Możemy tutaj jeszcze spekulować o czymś takim, że wejdzie coś takiego jak jeszcze jakaś nowa pula, którą Valve zadecyduje według własnych tam kryterii, gdyż chodzi coraz to więcej głosów o tym, że Valve potencjalnie chciałby utrzymać dwie pule, tak jak to mieliśmy jeszcze przed update'em z trzeciego, jak dobrze pamiętam, 3 czerwca chyba, to wtedy wszedł ten update właśnie z non-prime'ami. Także tutaj też widzę jakieś światełko w tunelu w utworzeniu się właśnie totalnej to nowej puli, co może oczywiście skutkować tym, że niektóre skrzynki pójdą w górę, niektóre pójdą w dół, w zależności od tego, jak to się potoczy. Oczywiście dodanie nowej skrzynki do tej Prime Dropów nie znaczy o tym, że jakaś skrzynka wyleci, ale jeżeli wyleci, najprawdopodobniej będzie to clutch case, o którym tam mówiłem, także inwestycja w tą skrzynkę wcale nie jest głupia, to już jest pierwsza taka rada, którą mogę dać przed wydaniem nowej skrzynki. I teraz dochodzi do samego wydania skrzynki. Do tego to moment, kiedy Valve wypuszcza nową operację i oficjalnie staje się ona faktem, to dostajemy kolejny skin, dostajemy kolejną skrzynkę i co wtedy tak na dobrą sprawę robić? No wtedy polecam Ci w szczególności przyjąć taką taktykę, żeby po prostu jakoś wydropić tą skrzynkę. Nagrałem film, w którym to mówiłem, jak najlepiej wydropić skrzynkę, podlinkuję wam go teraz tutaj macie w karcie oraz wrzucę go tam do opisu i polecam się z nim jeszcze raz zaznajomić ze względu na to, że po prostu dzięki temu będziecie mieli takie kilka taktyk, dzięki którym to łatwiej po prostu wydropić tą skrzynkę. Wiadomo, że wydropienie takiej skrzynki na samym początku wiąże się z dużym profitem. Popatrzmy chociażby na to, co działo się przy okazji ostatniej skrzyni, czyli Snakebite Case. Jeżeli ją wydropiliśmy tak na dobrą sprawę jeszcze kilka dni po premierze nawet, mogliśmy liczyć z jakimś zastrzykiem gotowy w postaci chociażby 20-15 zł, co myślę jest jak najbardziej spoko tak na dobrą sprawę za nie. Także zostawcie sobie te dropy, które macie teraz. W związku też z czym polecam się teraz jeszcze może dropnąć, ale już kolejny tydzień polecam troszeczkę sobie holdować tą właśnie tą możliwość wystawienia skrzynki. Weźmy pod uwagę, że Valve najprawdopodobniej doda ten update albo we wtorek, albo w czwartek, bo wtedy jakieś są takie dni, w których to Valve właśnie się lubuje i polecałbym właśnie poczekać to do tego momentu. Może to być kolejny czwartek, może to być czwartek już pojutrze, także tego w ogóle nie jesteśmy w stanie przewidzieć, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kiedy Valve da tą skrzynkę, aczkolwiek według mnie na podstawie tej tendencji, którą wam pokazywałem tutaj, tego co się dzieje na przestrzeni ostatnich lat, jestem wręcz przekonany, że ta skrzynka pojawi się jeszcze przed kolejnym majorem, także to już jest kwestia, tak jak to mówię, kilku tygodni. Oczywiście w momencie, kiedy ona wychodzi, no mam nadzieję, że nikomu nie przyjdzie do głowy, żeby ją wtedy kupować, tak, bo to jest oczywiście najgłupsze, co możecie zrobić z perspektywy oczywiście inwestycji, no bo jeżeli jesteście ciekawi, jeżeli chcecie sobie otworzyć skrzynkę, no to wtedy tak na dobrą sprawę też jest szansa zarobku takiego, że poleci wam coś po prostu drogiego, tak? Wiadomo, to jest bardzo duże ryzyko, no ale zawsze jest szansa, że nawet taki fioletowy skin zaraz po wypuszczeniu skrzynki może się wiązać z jakimś profitem, tak? Albo jakiś na przykład niebieski stan w StatTraku również się może wiązać z profitem na kilka dni po tym, jak ta właśnie ta skrzynka wyjdzie. Jeżeli się decydujecie ją otwierać, polecam wam sprzedawać tego skina jak najszybciej się tylko da, gdyż tak jak to widzieliśmy na przykładzie skrzynki, tak samo to będzie widoczne na przykładzie wszystkich skinów. One tak na dobrą sprawę z chwili na chwilę cały czas drożeją po wyjściu nowej skrzynki, tak? Możemy zobaczyć, na początku mamy ten boom, gdzie to jest jeszcze troszeczkę warte i wtedy wiadomo, są też ludzie, którzy kupują takowe to właśnie skiny. Możemy zobaczyć, że już 2 dni później on jest warty trzykrotnie mniej, także jeżeli tylko wyleci wam jakiś skin, nawet nie myślcie o tym, żeby go jakoś trzymać, tylko po prostu od razu w momencie, kiedy wychodzi, wystawiacie go kilkadziesiąt groszy taniej, nie 10-20 groszy taniej, niżeli jest obecna rynkowa, także on po prostu jak najszybciej zszedł, a uwierzcie mi, że tak na dobrą sprawę za godzinę ta cena na rynku będzie już właśnie o te kilkadziesiąt groszy mniejsza, także po prostu chodzi o to, żeby go jak najszybciej spuścić, żeby jak najszybciej on poszedł, tak? Jeżeli chodzi oczywiście o wydropienie skrzynki, tak jak to mówiłem, sprzedajecie od razu. Z perspektywy inwestycyjnej nie opłaca się jej kupować, żeby coś wam poleciało, bo wiadomo, szanse na jakiś lepszy drop w Counter-Strike'u Global Offensive są bardzo małe. Osobiście muszę jeszcze przeanalizować sprawę, jak chodzi o kontrakty, gdyż może się opłacać, że będzie opłacalny deal na zasadzie kupować najtańszego wtedy fioletowego skina, który wyszedł w tym momencie. Czyli weźmy sobie chociażby na przykładzie tego Maka 10, bazujemy oczywiście dalej na Snakebite'cie. Kupujecie go, uwaga, dajmy na to, że kupujemy go w tym momencie, tak? Zapamiętajmy datę 4 maja o 3 w nocy. Kupujemy go za 15 zł i zobaczmy, ile w tym czasie były warte różowe itemy. Jeżeli sobie weźmiemy chociażby najtańszego, czyli tego XM-a, co tak na dobrą sprawę pokazuje nam oczywiście najgorszy scenariusz, zobaczmy sobie, że on, uwaga, 4 maja, tak o 3 kosztował 100 zł, tak? Także możemy zobaczyć, że jest tu jakaś szansa na pokombinowanie, jest tu szansa na zabawienie się tym, na zaryzykowanie, ale o tym już będę Was informował oczywiście w momencie, kiedy wyjdzie skrzynka i sami też pomyślcie na tej zasadzie po prostu, popatrz, prześledźcie sobie, jak to wyglądało na przestrzeni ostatnich lat. Tutaj na ogół będziemy mieli taki to właśnie scenariusz, że około 7, 6 skinów to będzie tak na dobrą sprawę ten skin wyżej, tak? Czyli powiedzmy sobie, że jeżeli ten niebieski, ten kosztował 15 zł, no tak jak to mówiłem, razy 7, razy 8 będziemy mieli cenę tego różowego skina. Także możemy tutaj ryzykować na 80 czy 70% właśnie, że będziemy mieli ten zysk w postaci tego kontraktu, albo może będą mi też lepsze opcje, ale o tym będę starał się Was informować na bieżąco, kiedy to tylko i wyłącznie wyjdzie skrzynka. Także z tym musicie uważać, musicie wiedzieć, że wtedy liczą się naprawdę każde godziny, w związku też z czym jeżeli wychodzi nowa skrzynka, wtedy polecam po prostu od rana cisnąć, albo nawet jeszcze w nocy po prostu cisnąć, żeby jak najszybciej wydobyć tą skrzynkę i wtedy jak najszybciej ją sprzedać i liczyć się z ładnym profitem. A uwierzcie mi na słowo, będzie to niemała kasa, myślę, że odpowiednia nawet, żeby pokusić jakąś inwestycję przy okazji kolejnego majora, następnie na to, żeby sobie chociażby za darmo uzbierać na kolejną to właśnie przepustkę operacyjną, która to będzie miała miejsce, tak jak to już mówiłem, tam właśnie w grudniu. Także myślę, że to jest taki bardzo dobry moment, żeby po prostu za darmo skosić sobie tą przepustkę.